Dobra, no panie dobrze. Siemanko wszystkim na naszym kanale. Słuchajcie, jesteśmy w ściśle tajemnym miejscu. Nie mogę wam zdradzić lokalizacji, ale podpowiem, że jesteśmy w Czechach u importera SRpyro na świeżutkim magazynie i w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak wygląda praca na takim magazynie, jaką drogę muszą przejść fajerwerki, żeby trafiły właśnie do klienta końcowego, czyli was, moich widzów. Czyli dzisiaj zobaczycie, jak wygląda kontener, który przychodzi prosto z Chin, jak to wygląda. To nie jest tak pięknie, że paletka, pyk i już. To wszystko trzeba ręcznie przerzucać. Zobaczycie, jak to wygląda, jak wygląda proces składania zamówienia, jak wygląda między innymi załadunek ADR-y, jak to musi trafić do Polski. To nie jest takie hop siup, jakby się wam mogło wydawać, ale w dzisiejszym odcinku właśnie wam to pokażę. Ze względu na to, że no niestety jestem niedysponowany, będę ojcem dyrektorem do rządzenia i będę wam to właśnie kamerował. Chciałem pomóc, no ale no nie da rady. Tu przyjeżdża kontener, żeby wyładować towar, a tu czeka już ciężarówka na towar do Polski. Holandia. Po tym jak fajery zostaną załadowane na kontener w Chinach, oczywiście potem drogą morską do Niemiec, z Niemiec na Słowację albo na Czechy, w zależności gdzie magazyn. No i teraz to tu będzie podjeżdżać. Plomba zerwana. Otwieraj walić.
Dobre, dobre, len toto na dole.
Poduszki powietrzne.
Gdzie parkować? Aha.
No i teraz trzeba rozładować taki kontener. Sam kontener waży z towarem 24 tony. I teraz no trzeba to ręcznie wszystko układać. O, tak to wygląda, więc to nie jest wcale lekka praca, jak widzicie. Może tak się wydawać, widzicie, na początku chwila fafą. Kontener jest bardzo długi, to trzeba ładnie układać. Potem pan wózkowy, proszę bardzo, odbiera streczowanie i odkładanie. Później zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda na magazynie, nie? Ale widzicie, sami Azjaci przyjechali prosto z Chin, żeby pomóc tutaj, jak to się mówi, sprawdzić towar Fifila Fafą. I to jest pierwsza klasa, no. Współczuję. To kurde, po paru takich kontenerach plecy siadają. A tam Boguś miał pomagać, a stoi.
Palety czekają na streczowanie.
Tri. Skús dať dva takto a jeden takto. No tak.
A więc tak, słuchajcie, jeśli już... A więc tak, jak rozładujemy kontener, fajerwerki są sortowane. Wszystkie fajerwerki trafiają na swoje miejsca, dzięki czemu później podczas zbierania zamówień o wiele lepiej jest te fajerwerki zbierać. Panie Bogdanie, proszę nagrać, jakie to jest wielkie, jakie to jest wysokie. Tak naprawdę kamera możliwe, że tego nie odda, ale naprawdę jest to bardzo wysokie. Jest tego towaru od groma i ciuciut, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że ten towar nie tylko trafia do Polski, ale trafia także do Niemiec, trafia do Czech, trafia na Słowację i trafia do Finlandii.
Finlandii.
Tak jest. Ogólnie fajerwerki z takich wysokich półek ściąga się za pomocą takiego wózka jezdnego, który ma też kamerkę, ze względów bezpieczeństwa, żeby było jak najmniej po prostu wypadków. Tu macie monitoring. Pokaż, panie Bogdanie, tutaj, tu ładny taki jest monitorek. I proszę bardzo, dzięki czemu jest nie dochodzi aż tak do wypadków.
Bo ja mam full, 5 palet, 25 przyjedzie z towarem, a 5 palet doładujemy jeszcze ci palet jakiś.
A, B, C, D, E. Proszę bardzo. Wszystko wiadomo co, gdzie i jak.
Nie? Nie?
Devil Shoty podobno miazga w tym roku, ale zobaczymy.
Jakoś dzisiaj załadujemy u nas.
Oczywiście jeszcze jesteśmy przed ścisłym sezonem, więc jeszcze trochę regały są puste. Tutaj, jak widzicie, są zamówienia, które czekają, żeby wyjechać. Między innymi macie oznaczenia dla kogo, co i jak, jaka spedycja, numer palety, z ilu palet, 4 z 16, 5 z 16, 3. I tak to wygląda. Co to ktoś tu kupił jakieś? Kurde, Blink, FX, kurde. No coś tego to miksiki, miksiki. A tak to wygląda. Army boksiki, uraniumy, beastboxy. I tu jest zamówienie. I potem to leci na tira i leci w Europę. Jo. Ja nie byłbym sobą, jakbym się nie połajdaczył. Pozwiedzał sobie takiego magazynu. Kurde, patrzę, trafiłem w ogóle do jakiegoś raju. Ile Gold Editionów 3600, pamiętacie? Legenda głosi, że wrócił stary Gold Edition 3600. No, dzisiaj może się uda jedną sztukasa odpalić, nie? No dlatego tu jest o wiele więcej. Znaczy, no wydaje się, że to jest dużo, ale weźcie pod uwagę, że to trafia na całą Europę, nie? Nie tylko do nas. No kurde.
Dobra, idziemy, bo zaraz mnie pogonią, że się łajdaczę tam, gdzie nie powinienem.
Dostaliśmy zielone światełko, żeby dzisiaj trochę potestować Fireksów. To co, bierzemy w pierwszej kolejności taki kompołdzik. Thunderbolt. Ile to ma strzałów?
96.
96 strzałów. 30 mm, 52 sekundy. Powiem szczerze, jestem ciekawy tego, bo na chińskich filmikach wygląda on naprawdę bardzo dobrze, a dzisiaj będziemy mieli okazję go przetestować. Co teraz? Devil Shoty?
Po Devil Shoty jedziemy.
To lecimy po Devil Shoty.
Whee!
Dobra. Co tu mamy? Bałwanka.
Bałwanka.
Sprawdzimy, czy coś się zmieniło. O, fajne. Ogólnie te bałwanki, ci powiem, że się dobrze sprzedawały.
Chyba bardziej tekturowy jest, wiesz?
Klásek má tiež snowmana, ale takéhoto maličkého.
Ano, to jest duży.
No, to na nás spravil, hej.
Tu ma rączki, ale szkoda, że tutaj nie robią mu plecków z tyłu, bo ma, zobacz, ma oczy i oczy.
Aha. Godzina 8 rano, mieliśmy przyjechać na nagrać, a to już patrzcie, już ciężaróweczka załadowana. Będzie jechała dość długo, ADR-ki są. Wszystko fajnie, pięknie. Boguś, jak ta ciężarówka się nazywa? Bo tu jesteś ekspertem od takich ciężarówek.
Tandem.
Tandem, no.
Tak, 38 palet, 22 tony załadunku.
No to słyszeliście. No to teraz jedzie do Kobylanki i stamtąd po prostu dalej palety będą rozwożone po całej Polsce do sklepów, a od sklepów już do Was. 8:10. Przyjechał kolejny tir z rozładunkiem. Tam już mistrzowie Azja rozładowują wariata. Później mają być jeszcze dwie, dlatego z samego rana przyjechał. A jutro legenda głosi, że mają być 4, więc magazyn będzie zapełniany. No i w drugą stronę będzie wszystko wyjeżdżać. O, patrzcie, co tam przyszło. Zombie party. Nowe, nowe zombie party, nowe bebeszki, nowa jakość. Tu kierownik.
Nowy.
<laughs> Uśmiech. Słuchajcie, a więc tak, dotarliśmy właśnie prosto z Czech do Polski. Jesteśmy w hurtowni Polexpens, która znajduje się w Kobylance. Między innymi tutaj dociera towar ze SRpyro, ale nie tylko ze SRpyro. Jak widzicie, tego towaru jest bardzo, bardzo dużo i stąd leci dalsza dystrybucja do właśnie takich sklepów jak Pirohit oraz innych sklepów. A efekt końcowy jest taki, że już wy wtedy w internecie enter, klik i ten towar macie. Więc jak sami widzicie, trasa takiego towaru od Chin pod wasze drzwi nie jest wcale prosta.
Były Chiny, był magazyn importera, była hurtownia i dotarliśmy prawie już do samego końca. Jesteśmy właśnie w sklepie stacjonarnym pirohit.pl, gdzie tutaj właśnie docierają kostki m.in. SRpyro, gdzie przez sklep pirohit.pl możecie taką kosteczkę sobie zamówić. Kurier przyjeżdża, zabiera i dostarcza Wam pod sam nos, a Wy tylko jedynie co odpalacie i cieszycie się gotowym produktem. Więc jak widzicie, podróż takiej kostki do Was do domu nie jest wcale prosta i to nie jest wcale leciutka praca, jakby Wam się mogło wydawać. To, że ktoś kocha fajerwerki, nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo ciężka jest to praca fizyczna. Dla przykładu mamy tutaj zwykły karton petard Dum Bum 2G+. Taki karton, nie wiem, czy to będzie w ogóle waży, żeby Wam nie skłamać, jest rok, nie ma z tej strony. Ale przykładowo cały taki karton waży około 20 kilo. I teraz wyobraźcie sobie, musicie przerzucić ciężarówkę, musicie przerzucić, potem to porozkładać. Jest to naprawdę ciężka, ciężka praca fizyczna, a dla nas, dla końcowych konsumentów, no to jest bardzo fajnie. Stawiamy taką kosteczkę, odpalamy, strzela i fifila fafą i od to całe wszystko. Więc też na to składa się cena końcowa, dlaczego akurat tyle płacimy za fajerwerki, a nie mniej, bo to nie jest wcale prosta droga. Każdy, który ma styczność z taką kostką, czy to jest importer, czy to jest Chińczyk, czy to jest transport do Polski, czy to jest transport do hurtowni, transport do sklepu, transport do waszego domu, każdy bierze kawałek tego tortu, a wy za to płacicie. Stąd jest taka cena. Wystarczy, że będzie minimalna podwyżka na stopniu importera i automatycznie lawinowo. Importer, dostawca, hurtownik, dostawca do sklepu, sklep i do Was na samym końcu, więc tak to wszystko wygląda, więc to nie jest wcale taki hop siup. Byłem po Waszej stronie, jak to się mówi, nie widziałem, nie zdawałem sobie sprawy, jak to wszystko wygląda. Zobaczyłem, weszłem w świat importera, zobaczyłem, jak to wygląda od drugiej strony, od tej strony, której Wy nie widzicie i w tym filmiku chciałem Wam troszeczkę przedstawić, jak to wyglądało. I zdaję sobie, że to nie jest wcale prosty kawałek chleba, w szczególności, że my mamy fajerwerki sezonowo, tak naprawdę listopad, grudzień, a tak naprawdę to wszystko się zaczyna już od września, ściąganie nowych produktów, testowanie. I tak to wszystko wygląda, a później już, jak to się mówi, styczeń, wyprzedaż, no jak to się mówi, to jest sprawdzanie towaru, już patrzcie, u ręki nie pracuję tyle lat i zapomniałem. No kurde, na końcu języka, pamiętasz jak to się robi? Na koniec roku co się sprawdza, czy towar się zgadza.
Interwersacja.
I o, interwersacja, no! Widzicie, człowiek już odzwyczaił się od takiej pracy i zapomniał. No a później już luty, marzec, kwiecień, maj, bailando. Oczywiście dla nas bailando, ale dla importerów to cały czas jest ciężka praca, bo muszą zamawiać, projektować, jeździć, sprawdzać, czy dany towar trzyma jakość. Może jak się kiedyś uda, pojadę do Chin i dla Was nagram, jak wygląda taka produkcja w Chinach, jak wygląda sprawdzanie, czy dany produkt trzyma jakość, bo jak sami wiecie, czasami filmik chiński od naszego filmiku naprawdę to są bardzo duże różnice.
Osoby sezonowe nie znają, więc kupują po takich filmikach, a ci, co się znają, to wiedzą, że no nie zawsze taki filmik może być luksusowy. I to byłoby na tyle. Zapraszam Was na Instagrama, machony69, trzymajcie się ciepło, yo!